Gięcie przy użyciu pras krawędziowych stwarza coraz więcej wyzwań. Partie stają się coraz mniejsze, części coraz bardziej złożone, a okres realizacji zamówienia stale się skraca. Wy natomiast staracie się nadążyć za tym wszystkim, więc może należy zmodernizować maszyny lub oprogramowanie. Ale co z oprzyrządowaniem? Czy posiadacie odpowiednie narzędzia do wykonania tych złożonych części? Może ich konfiguracja mogłaby stać się kluczem do efektywniejszej produkcji. A co w sytuacji, jeśli można by użyć jednego narzędzia do wielu części lub małych partii? W LVD gięcie jest wpisane w nasze DNA. Tworzymy oprogramowanie, maszyny i narzędzia już od dziesięcioleci. A zatem znamy Wasze maszyny i konfigurację oprzyrządowania jak nikt inny. I dlatego znajdziemy najlepsze rozwiązania techniczne i handlowe dla Waszych aplikacji. Pomagamy Wam odkryć nowe możliwości i usprawnić proces produkcyjny od początku do końca. LVD. Godny zaufania partner. Od projektu do realizacji.